Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? T V.
To spotkanie traktujemy jako zebranie informacyjne też, ponieważ nasz statut przy, ten, przewiduje, że w połowie kadencji należy się zebranie informacyjne naszym członkom. Tak też uczyniliśmy. Tak żeśmy to uczynili, bo dlatego, że ze względu na koszty, żeby były te same koszty przy spotkaniu Białej Laski, tak samo tego.
Przyjemny z pożytecznym.
Dowiedziałem się, że przybył również pan Zbigniew Piątkowski, naczel, naczelny redaktor tygodnika Co Słychać.
Z kamerą.
Serdecznie witamy, panie Zbigniewie.
Dzie- dziękuję za powitanie. I Państwo doskonale wiedzą, że ja was nie opuszczam.
Tak.
Na dobre i na złe.
Także, tak, także teraz, jeżeli by ktoś chciał jeszcze zabrać głos w sprawie naszej Białej Laski, to proszę bardzo, a później tu pani sekretarz
A zapis był? Pisał się pan do
Może ja jakoś, może ja jakoś przekażę życzenia jakieś od, od zarządu okręgu.
odczyta sprawozdanie. Proszę bardzo. Dobrze. Pan, pre, pan prezes zarządu okręgu.
Proszę Państwa, w imieniu zarządu Okręgu Mazowieckiego chciałem Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, tak, w życiu osobistym, w życiu zawodowym.
Słuchajcie głośniej, bo tutaj nic nie słychać.
Chciałbym podziękować władzom tutejszym z Mińska Mazowieckiego. Wiem, że nie są obie-, obojętne na los osób niepełnosprawnych, wspomagają, działają na korzyść środowiska osób niewidomych. Wynika to z mojej pracy i zawodowej, i prawda, z pracy na rzecz Polskiego Związku Niewidomych. Także tak samo i władze powiatowe, tak, będziemy, wspomnę o tym, że będzie powstawał ośrodek na terenie powiatu mińskiego dla osób niewidomych w Wólce Wybranieckiej, gdzie bardzo przychylnie starostwo podeszło do sprawy, wspomagają, działają na rzecz właśnie, żeby to powstało. Zachęcałbym z zapoznaniem się tych osób, które korzystają z komputerów, ze stroną internetową Polskiego Związku Niewidomych Okręgu Mazowieckiego. Tam są naj-, najnowsze informacje, co się dzieje w okręgu, jakie są przeprowadzane szkolenia. Jest informator też w pliku P D F o ulgach i uprawnieniach. No i to chyba wszystko, tak?
No jeżeli ktoś
A ja mam
Dziękuję.
nie
pytanie, czy będzie szkolenie na Jasnej z panią Hanią yy, odnośnie cukrzycy?
Tak? Na obecną...
Bo było kiedyś takie szkolenie, żeśmy jeździli.
Dobrze. Myślę, że ja to przyjmuję do wiadomości. Ja się zapytam, damy odpowiedź.
No.
Dobrze?
Dobrze.
To w kole będzie wiadomo.
No, no, no.
Tak, damy do, do zarządu odpowiedź i...
Tak.
Bo tu w bibliotece było niestety, ja byłam wtedy na tym, no na
Co? Zaraz, nie wiem,
Dobrze.
rehabilitacji.
jeszcze tam tylko.
Na pewno przekażemy wszelkie informacje.
No.
O wszystkich szkoleniach jest informacja zamieszczona na stronie internetowej. Jest nowa strona prowadzona przez informatyka zatrudnionego w okręgu. W obecnej chwili są szkolenia komputerowe cykliczne, dwutygodniowe dla grup. Jeżeli ktoś by sobie życzył uczestniczyć w, taki, w takim szkoleniu, jest to szkolenie z podstaw obsługi komputera. Oczywiście bezpłatnie, nic osoba nie płaci, a będzie przeszkolona na zasadzie obsługi podstawowej, czyli pakietu Office'a, uruchamiania, wyłączania komputera, posługiwania się siecią in-, internetową, prawda? No i takie, takie podstawy właśnie związane. No, żeby sobie można było poradzić, odebrać pocztę, założyć maila, prawda, skrzynkę pocztową, także na tej zasadzie.
Pani Małgosiu, przecież my będziemy wiedzieli o takich rzeczach, jak
No dziękuję.
No to dobrze,
To
będą to...
no to będzie, no.
będą na, będzie na bieżąco przekazywane, to jest...
Tak. Proszę bardzo, kto jeszcze?
Jeśli Państwo pozwolą, to ja chciałem kilka słów powiedzieć. Znaczy przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie. Jestem tu po raz kolejny i miło mi bardzo, że pamiętacie Państwo o mnie. Chciałem również przekazać Państwu życzenia w imieniu Pana starosty. No przykro, ale obowiązki służbowe nie pozwoliły mu dzisiaj tutaj przyjść. Niemniej jednak przekazuję życzenia jak, naj, jak najlepszego zdrowia i, i, i prężnego działania związku. Jako że tutaj, co słyszeliśmy, co Pan Prezes powiedział, to działanie związku jest naprawdę prężne i poprawiają Wam się warunki, prawda? I to dobre, to cieszy, bo faktycznie jak się przychodziło do Was, to było tam zawsze zimą bardzo zimno, a teraz przynajmniej będzie ciepło, to już można się tak bardziej rozpłaszyć, tak?
Super, pewnie.
A nie siedzieć z kostniami i czekać na swoich, na swoich podopiecznych.
Ze szklanką gorącej herbatki.
Chciałbym również od siebie Państwu życzyć wszystkiego najlepszego. No, tak jak już Pan Prezes powiedział, wzrok się Wam nie, nie wyostrzy, ale przynajmniej życzę Państwu dużo bratnich dusz, które, które będą Wam w tym takim życiu codziennym pomagały, bo to jest bardzo istotne dla Was, żeby takie osoby się znajdywały i chciały Wam pomóc. Życzę również Państwu, żebyście mieli taki wizerunek dobry i spojrzenie od zarządu głównego, żeby zawsze o Was pamiętali jako o kole tutaj w Mińsku Mazowieckim, bo to jest istotne. Jak zarząd z Warszawy Was widzi, to i Wam będzie lepiej. Ja od siebie deklaruję, tak jak zawsze, pomoc, I, i, i taką nie tylko pomoc słowną, ale również materialną. Staramy się zawsze Państwa widzieć, Państwa wnioski i o ile jest to możliwe i środki nam na to pozwalają, to Wam w tych Waszych problemach pomagamy i chcemy nadal pomagać. I to deklaruję po raz kolejny. Dziękuję bardzo.
Sprawozdanie z działalności koła P Z N w Mińsku Mazowieckim z okresu od trzydziestego sierpnia dwa tysiące jedenastego do trzydziestego wrzesień dwa tysiące trzynastego roku. Zarząd koła P Z N pracował w składzie Sadoch Piotr, prezes zarządu koła, Podrucki Adam, zastępca prezesa, Miziołek Małgorzata, sekretarz zarządu koła, Nastary, Nastałek Teresa, przepraszam, skarbnik zarządu koła, Grudzień Bożena, członek zarządu koła, Wielko Anna, członek zarządu koła. Koło P Z N w Mińsku Mazowieckim liczy obecnie osiemdziesiąt osób, w tym siedemdziesiąt siedem dorosłych, troje dzieci. Zwolnionych z, z wpłaty składek jest siedem osób, to jest czterech podopiecznych, dwoje dzieci i jeden na czas nauki szkolnej. W ciągu ubiegłych dwóch lat przyjętych do koła zostało dziewiętnaście osób, skreślonych z listy członków z różnych przyczyn pięć osób, zmarło dwoje. Zarząd koła społecznie pełni dyżury w każdą środę, jeśli zachodzi konieczność, w inne dni, na przykład potrzeba wycieczki, wyjścia do urzędów i tym podobnie. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego zarząd zorganizował w roku dwa tysiące jedenastym siedmiodniowy wyjazd integracyjny do Władysławowa, Dzień Białej Laski w lokalu Maskotka. W roku dwa tysiące dwunastym odbyło się spotkanie z Polskim Forum Osób Niepełnosprawnych, jednodniowy wyjazd do Kodnia, stacjonarne spotkanie dla diabetyków z doktor Hanną Wysocką, sześciodniowy wyjazd integracyjny do Ustronia Morskiego, Dzień Białej Laski w lokalu Maskotka, wyjazd członków zarządu koła na spotkanie integracyjne z innymi kołami do Stoczka Łukowskiego i wyjazd członków zarządu koła na szkolenie na rzecz osób niewidomych i słabowidzących do Ustronia Morskiego. W roku dwa tysiące trzynastym jednodni-, zorganizowaliśmy jednodniowy wyjazd do Kruszynian i Bohoników. Corocznie są fundowane paczki świąteczne, noworoczne ze środków własnych koła dla dzieci podopiecznych naszego koła. Ponadto członkowie zarządu koła biorą udział w szkoleniach organizowanych przez, Federa-, przez Federację Organizacji Służebnych Mazowia. Dzięki tej współpracy mogliśmy przeszkolić urzędników terenowych naszego powiatu. Członkowie zarządu koła biorą udział w spotkaniach z władzami samorządowymi i innymi organizacjami pożytku publicznego na naszym terenie powiatu. Zarząd koła monitował do starostwa powiatowego w sprawie ulg na przejazdy autobusowe. Dzięki staraniom członków zarządu koła zostało pozyskane i wymienione wyposażenie biura, między innymi komputer, drukarka, skaner, podłączony internet, wymieniono część umeblowania. Założyliśmy i prowadzimy kronikę Koła Polskiego Związku Niewidomych w Mińsku Mazowieckim. Staramy się kierować naszych członków na różne szkolenia, na przykład do Bydgoszczy, Soczewki i tym podobnie. Udzielamy pomocy przy pozyskiwaniu sprzętu rehabilitacyjnego, rozwiązywaniu wszelkiego typu problemów. Zarząd koła stara się pozyskiwać fundusze na działalność Koła. Rozpro-, rozpropagowaliśmy jeden procent o wsparcie do sponsorów, wnioski do P C P R u i tak dalej. Dzięki dobrej współpracy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie corocznie otrzymujemy fundusze dofinansowania ze środków PFRON. Stan finansów koła. Na rok dwa tysiące jedenasty to było składki członkowskie dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt złotych, z tego siedemdziesiąt procent dla koła to jest tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy złote. Wpłaty z jednego procenta podatku sto dwadzieścia złotych trzydzieści groszy. Saldo na koniec roku wyniosło czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia sześć groszy. W roku dwa tysiące dwunastym składki członkowskie dwa tysiące dziewięćset dwa złote, z tego siedemdziesiąt procent dla koła to jest dwa tysiące trzydzieści jeden złotych. Wpływy z jednego procenta pięćset osiemdziesiąt sześć dwadzieścia złotych. Saldo na koniec roku wyniosło tysiąc czterysta jeden złotych dziewięć groszy. W dwa tysiące trzynastym roku, to jest do trzydziestego września dwa tysiące trzynastego, składki członkowskie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, z tego siedemdziesiąt procent dla koła tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć. Przewidywane saldo na dzień trzydziestego września dwa tysiące trzynastego tysiąc trzysta złotych. Po stronie rozchodów opłata za telefon, dopłata do wyjazdów, spotkań integracyjnych, zapu-, zakup artykułów biurowych, remont biura, coroczne paczki dla dzieci i korespondencje między urzędami. Dziękuję za uwagę.
Proszę bardzo, czy ktoś by chciał zapytać się coś, co?
Zaraz, Piotruniu. Tu mam prośbę do gości. Jest właśnie ta kronika. Kto z Państwa będzie chciał przejrzeć naszą działalność, są zdjęcia, opisy. A goście, kto ma ochotę, to prosiłbym o wpis.
No to na koniec.
Pan prezes.
Koniec.
Ale ja wyłożę tam na tam może do tego i ja wyłożę, tam jest widniej na stoliku, tam gdzie robiliśmy spis.
W międzyczasie można, tak. Co? A, no tak.
To kto będzie sobie życzył, to bardzo proszę.
Te? Teraz poprosimy panią Ilonkę Kołodziejczyk o przedstawienie programu, w którym można korzystać z P C P R. Tak, pani Ilonko, dobrze powiedziałem?
E, tak, oprócz tego, oprócz tego, że Państwo korzystacie ze środków PFRON, e, chciałam Państwa zaprosić do udziału e, w projekcie ze środków unijnych. Projekt nazywa się Wsparcie na starcie. Tylko niestety nie jest skierowany do wszystkich tutaj członków, tylko do osób, które są w wieku aktywności zawodowej, posiadających orzeczenie i które chcieliby podnosić swoje kwalifikacje zawodowe, którzy chcieliby wziąć udział w różnego rodzaju kursach, szkoleniach. Oprócz kursów w tym projekcie są również rehabilitacja, turnusy rehabilitacyjne, różnego rodzaju karnety, w tym na basen, do kina, wyjazd do teatru, różnego rodzaju wycieczki. Osoby, które by się zgłosiły i gdyby była jakaś taka większa grupa, cztery pięć osób z Państwa tutaj koła, to można by było zorganizować szkolenie dostosowane do potrzeb osób niewidomych. Wtedy na takim szkoleniu byłyby specjalistyczne komputery, tak, dostosowane i można by było wówczas mm, dla konkretnej grupy takie szkolenie zorganizować. Więcej informacji zapraszam do P C P R u, pokój sto trzy, pani Aneta Ciszkowska. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za informację.
Dziękujemy.
Na chwilę, zza kamery, pozwolą Państwo.
Proszę bardzo.
Mogę, panie prezesie?
No proszę bardzo.
Nie będę się filmował, bo ja i tak jestem znany, nie muszą mnie widzieć. Proszę Państwa, ja przede wszystkim gratuluję, że spotykamy się tutaj co roku i że mogę być na tym, to Państwu dziękuję. A w najnowszym numerze tygodnika Co Słychać jest mój felieton na temat właśnie jednego procenta. Nie napisany właśnie w okresie styczeń, marzec, kwiecień, a dzisiaj. A dlaczego? Otóż y, są wyniki y, naszej hojności dla organizacji pozarządowych i wychodzi na to, że jedenaście i pół miliona Polaków zdecydowało się oddać jeden procent podatku, a i uzbierało się z tego czterysta osiemdziesiąt milionów złotych. Bardzo dużo, prawda? Ale ja poszedłem dalej i policzyłem, ile to by było pieniędzy, gdyby każdy mieszkaniec powiatu dał na organizacje pozarządowe swój jeden procent. I wiecie Państwo, ile mi wyszło? sześć milionów. Każdy mieszkaniec powiatu, gdyby zdecydował się dać jeden procent, bo średnio każdy Polak daje czterdzieści dwa złote. Więc policzone zostało, że sześć milionów. Co to oznacza, proszę Państwa? Więc to oznacza, że organizacje pozarządowe pożytku publicznego byłyby wypasione do granic prawie możliwości. To nie to, że wycieczki były. Każda działalność statutowa mogła być właściwie nieograniczona. A jeszcze muszę Państwu powiedzieć, że gro pieniędzy naszych idzie na organizacje ogólnopolskie, czyli wszystkie e, soki jednego procenta są właśnie i te wiktuały, profity zbierają organizacje warszawskie, a więc ogólnopolskie. Ja nie będę nazw wymieniał, Państwo wiedzą. Naszym, moim zadaniem jest teraz, moim zadaniem jest przekonać społeczeństwo, by chciało wpłacać na organizacje lokalne. Na lokalne. I wszyscy musimy pamiętać o tym, przekonywać rodzinę, bo wiecie Państwo, mają Państwo rodziny i tak dalej. I pięćset złotych tam ostatnio było, tak więcej niż sto dwadzieścia, to już jest jakiś, to jest jak pieniądz. Ale gdyby było pięć tysięcy, byłoby znacznie lepiej. Ja tego Państwu życzę w tym nowym roku działalności, bo od Białej Laski do Białej Laski, tak? E, Państwo działają i spotykają się tutaj. Życzę, żebyście Państwo mieli jak najwięcej pieniędzy właśnie z tego jednego procenta. Po co oddawać Państwu? Dajmy dla tym ludziom, którzy działają, prawda? I którzy mają, którzy mają potrzeby. Yy, jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i to wszystko oczywiście będzie w mojej telewizji i w tygodniku Co Słychać, do których czytania mimo wszystko, mimo że to jest, y, mamy do czynienia ze związkiem, nie do, powiem, ja powiem tak, wy tylko nie dowidzicie, ale widzicie więcej, wydaje mi się, od niektórych widzących. I ja o tym doskonale wiem, bo mam teściową, która ma pierwszą grupę inwalidzką i ona doskonale widzi. Ona nawet widzi, co ja w środku mam, a nie tylko na zewnątrz. Dziękuję serdecznie. <laughs> Prześwietliła mnie już trzydzieści osiem lat prześwietla, także. Także dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego życzę Państwu najlepszego na nowym roku Białej Laski.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? T V.